Mianowicie problem luki płacowej to jest problem systemowej dyskryminacji kobiet w społeczeństwach patriarchalnych, do jakich niestety należy również Polska. Prawda jest taka, że Polki wciąż nie są mile widziane na rynku pracy, chyba że zajmują się zawodami mniej prestiżowymi, a przez to mniej i gorzej opłacanymi. I dlatego też tak ważne jest, żeby równość kobiet i mężczyzn również uwzględniała kwestię rynku pracy i równości kobiet na rynku pracy, żeby kobiety zarabiały tyle samo, ile mężczyźni we wszystkich zawodach i co więcej, żeby nie występowała dyskryminacja sektorowa, to znaczy, że zawody takie jak zawody opiekuńcze są z definicji mniej opłacane, dlatego że zajmują się tymi zawodami, tymi pracami kobiety. Wyobraźcie sobie Państwo społeczeństwo takie, że panowie zajmują się funkcjami opiekuńczymi. I jak myślicie, że tak samo mało by zarabiali? Nie, na pewno byłyby te prace lepiej opłacane. Ale ważne jest, żeby i kobiety, i mężczyźni w Polsce XXI wieku zarabiali tyle samo na tych samych stanowiskach stosownie do swojego wykształcenia i stosownie do pozycji społecznej, którą zajmują. I dlatego też Lewica działa od samego początku i będzie dalej działała w tym kierunku, żeby równość kobiet i mężczyzn była osiągnięta we wszystkich sferach życia społecznego i prywatnego, także na rynku pracy. A dla Prawa i Sprawiedliwości jest to znak. To jest teraz moment, kiedy możecie pokazać, że wy naprawdę cenicie i szanujecie kobiety właśnie również na rynku pracy. W związku z tym liczymy na to, że ustawa przygotowana przez Katarzynę Ueberhan będzie jak najszybciej przez Sejm procedowana i przyjęta. Dziękuję.